Witam was w kolejnym odcinku. To ja gadam. <laughs> Witam was w pierwszym odcinku serii Budujemy z Minecraft. Tak, mm, dzisiaj mam tam przygotowane pole. O tam. Na którym, a może w którym zbudujemy coś. Wiele osób pewnie ogląda kwadratową masakrę. Ja sam ją oglądam. Czułek, tak, nasz master, master S K K F właściwie. Na razie. Bo u was może już potem tego nie będzie. Może jeszcze nie wiecie, o co kaman, może, może nie oglądacie ich, a oglądacie masakrę i tak dalej. Ogólnie zamienili się kanałami. Nic ważnego. Mm. Więc mówię na niego Master S K K F. Znaczy Master... Ja bym go nazwał inaczej, ale nieważne. To nie jest filmik, żeby nazywać Master S K K F-a. Chcecie, to możemy zrobić konkurs. Zwycięzca... Nie wiem, co dostanie. Nic za hajs, bo mam za mało widzów, żeby dawać wam hajsik. Znaczy, że rzeczy za hajsik. Będzie, jak będzie więcej widzów, będzie więcej nagrów. Yy, nagród. pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji więcej. Dziękuję, widzowie. Nieważne. W każdym razie. W tym odcinku e, teraz będzie szybszone tempo, jak buduję nasz epicki domek hobbitów. Tak. No to zaczynamy. Miłego oglądania.
Do bitu, do bitnie, mezokracja. Mezo, mezo, do bitu, do, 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 do bitnie. Czas rozpocząć nowy sezon. Do bitu, do bitnie, mezokracja. Mezo, mezo, do bitu, do, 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 do bitnie. Czas rozpocząć nowy sezon. Zapraszam na okręt, to jak jazda na oklep. Słabi odpadają szybko, popadają w obłęd. Kto tu stanowi porządek? Daje rymy porządne. Kto atakuje lirycznym żądłem? Mezokracja. Głos, który dociera do twych uszu. Mezokracja. Władza, która nie zna przymusu. Mezo, ezoteryczny przekaz, pełen energii daje tobie. Ogień dział artylerii. Z grodu Przemysława krwawa wyprawa. Dla dobra rap narodu, jak M C z Exodu. Stylem, stylem, rymem ostrym jak sztylet. Nie byle jakim łaki, wypruję z was flaki jak laleczka Chucky. Radykał jak Chuck D. Publiczny wróg, wrzucę was do paki jak braci Dalton, Lucky Luke. Nie potrafisz, to się wycisz, oponentom daję wycisk. Veni, vidi, vici. Mezokracja. Ja tu tworzę ustrój, cały świat mam u stóp. Mezokracja. Siłę mózgu przeciwstawiam sile mózgu. Mezokracja. Ja tu tworzę ustrój, cały świat mam u stóp. Mezokracja. Siłę mózgu przeciwstawiam sile mózgu. Mezo, mezo, czas, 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 czas.
Czas rozpocząć nowy se, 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 sezon. Wstań! Masz dziś wiele do zrobienia, chcę przekazać ci tę energię, której nie masz. To, czego nie kupisz za złotówki czy euro. To, co stanowi najdroższy klejnot. Wokół pełno energii, rymy, które leczą, zjawiska, które wszelkim prawom przeczą. Przemów własnym głosem, kieruj własnym losem. Odkryj w sobie ukryte moce. Rzeczywistość jak ocet potrafi dopiec. Ja trzymam kurs, aby nie zatonąć jak kurs. Od lat pod jedną banderą liner. Heros, Herkules, mes, skuteczny jak Patrick Kluivert. Punchlinem niszczony każdy outsider, każdy loser. Słowem dopasowanym jak puzzle. Szerząc mezostyl i mierząc coraz wyżej, będąc coraz bliżej, coraz więcej widzę. Mezokracja. Ja tu tworzę ustrój, cały świat mam u stóp. Mezokracja. Siłę mózgu przeciwstawiam sile mózgu. Mezokracja. Ja tu tworzę ustrój, cały świat mam u stóp. Mezokracja. Siłę mózgu przeciwstawiam sile mózgu. Mes, do, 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 do bitu, do, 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 dobitnie. Mes tu jest i już wiesz, co jest grane. Nie zamkniesz tego w schemat, to obraz bez ramek. To nie ma być nudne jak mecz bez bramek. To ma pobudzać i wśród kiepskich siać zamęt tych na prędce sklonowanych M C, których jak słucham, to myślę o drzemce. Bawicie mnie do łez jak Louis de Funès. Dziś, dziś się okaże, kto tak naprawdę jest fitness. Zobacz, jak Mes to robi, liryczny aerobik, hip-hopowe rodeo, chwytam byka za rogi. Gimnastyka języka, ekwilibrystyka, flow, skuteczność to Reandre Flo. Piona z undergroundem, rap handel, jestem ponad tym. Pracuję przepona, rymowy automat. To nie truskul, to mój ustrój, mezokracja. Mój styl, mój azyl, moja pasja. Gracias. Mezokracja. Ja tu tworzę ustrój, cały świat mam u stóp. Mezokracja. Siłę mózgu przeciwstawiam sile mózgu. Mezokracja. Ja tu tworzę ustrój, cały świat mam u stóp. Mezokracja. Siłę mózgu przeciwstawiam sile mózgu. Mezokracja. Ja tu tworzę ustrój, cały świat mam u stóp. Mezokracja. Siłę mózgu przeciwstawiam sile mózgu. Mezokracja. Ja tu tworzę ustrój, cały świat mam u stóp. Mezokracja. Siłę mózgu przeciwstawiam sile mózgu.
Komercyjne gnioty.
Mam full kamer i tłum fanek.
Bardzo dobrze.
Kiedy wjeżdżam na scenę, ręce do góry, zawiść tym gardzę.
Pięknie to wygląda, tylko że jest inaczej.
Rap teatr, dzisiaj, tu i teraz. Ostatnio podniosło się wzburzenie wielkie tych, co na scenie są dłużej ode mnie. A ten pierwszoroczniak mógł tak bezczelnie postąpić. Nie zachował się jak dżentelmen. My to tyle lat próbujemy na darmo. On dotknął sceny raz i zgarnął, a my tu żyjące legendy na zasiłku. Wiesz, nie muszę pracować za kilku naraz, ale wiem, jak zrobić hałas. A tych rapu frustratów wkładam w nawias. Życzę wam pracy za godziwe pieniądze, a nie trzy złote za godzinę. W Polsce to niemożliwe, by uczciwie zarobić forsę zamiast asa kładę na stół rymów porcję. True school, hardcore, light, jedna branża, jedna scena, jeden hajs, jedna ważna sprawa. Przestań bredzić, kto jest prawdziwy. Popularność każdą prawdziwość wykrzywi. Teoria spisku o komercyjnej zbrodni. Hip-hop to nie tylko blok, ulica i chodnik. Dla mnie to wiedza i umiejętność, dlatego rozpiera mnie ta duma i wściekłość. Ja, moja wola zwycięstwa jest silna, bywaj, moja perspektywa jest inna.
Nikt nie kocha Meza, tego kota Meza, chociaż nie za bardzo wiem za co. Może to mason, niektórzy tak twierdzą, podobno trudni się komercją. Nikt nie kocha Meza, tego kota Meza, chociaż nie za bardzo wiem za co. Może to mason, niektórzy tak twierdzą, podobno trudni się komercją.
Posłuchaj, usiądź, zastanów się. Nie wygłupiaj się. Musisz to pojąć, tyle. Dobrze, dobrze, dobrze wiesz, prawda jest taka.
Skuteczny na rynku, nie rezygnuję z misji, bo, bo tylko ja wiem dokładnie, jak to zrobić.
Uważaj. Już.
I rozum podpowiada, w nic już nie wiesz. I faktycznie niczego już nie jestem pewien, gdy jakiś pierwszy lepszy krzyczy nowicjusz jeden. No więc już nie wiem nic, gdzie logika, pytam. Kto pamięta mój podziemny staż? Chyba tylko mój człowiek Stas i kilku z was może. Czy to pomoże mi przewrócić twarz? Nie, ponieważ twarz mam cały czas taką samą. Choć gdy słyszę was, robi mi się słabo. Nie sądziłem, że jesteś tak potężna słabo. Paradoks, bo ta płyta była okej, póki nie wyszła poza krąg zwany hip-hopem. Póki byłem anonimem, byłem ziomkiem. Bili ze mną piątkę, potem pionkiem nazwali. Gdybym sprzedał tysiąc sztuk, byłbym z wami. A tak wszyscy otępiali, opętani. Chrzanić to, to co mam, to moja praca. Wyszedłem z bloków i nie chcę do nich wracać, do tych hardkorowych mięczaków rapu, ich przećpanych mord i ślepych dogmatów. Możesz mnie dręczyć, ja chcę zwyciężyć, a nikt nie może mnie w tym wyręczyć. Mogę cierpieć, znosić te ciernie na głowie, aż pewnego dnia powiesz: Mezo, mój człowiek.
Nikt nie kocha Meza, tego kota Meza, chociaż nie za bardzo wiem za co. Może to mason, niektórzy tak twierdzą, podobno trudni się komercją. Nikt nie kocha Meza, tego kota Meza, chociaż nie za bardzo wiem za co. Może to mason, niektórzy tak twierdzą, Podobno trudni się komercją. Nikt nie kocha meza, tego kota meza, chociaż nie za bardzo wiem za co. Może to mason, niektórzy tak twierdzą. Podobno trudni się komercją.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek, to musi wejść w krwiobieg. Setny, powtarzasz, że świat jest szpetny. Taki z ciebie sceptyk, na bok sentymenty. Mnie od wygranej dzielą centymetry. Finish, a ty mnie wciąż za to winisz. Masz prawo do własnej opinii. Okej, ja mam prawo mieć swoją filozofię. Ten imidż, optymizm jest ważny. Bez niego świat byłby straszny. A wszystko zaczyna się w waszych głowach. Możesz przyjąć to zawarte w naszych słowach, albo powtarzać hasła, że wszyscy kradną, a Polska to jedno wielkie bagno. To nie poprawi raczej sytuacji naszej demokracji. Nie wykorzystamy okazji, by jeszcze raz uwierzyć w słowo człowiek. Uwierzyć tak, aby to weszło w krwiobieg.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi.
Gdybym nie wierzył w żaden ideał, już dawno schowałbym mikrofon w futerał. Rap, teatr dawno bym nie strawił. Goliat rzeczywistości bym nie zabił. Ktoś sprawił, że mam chęć walczyć jak Dawid i powstrzymywać bieg pędzących lawin. To chyba ważne, że utrzymuję tą basztę i po burzy czekam na tęczę nad miastem. Ważne, gdy patrzysz z nadzieją, że ta niedziela nie będzie ostatnią niedzielą, że jak sobie pościelą ludzie, tak się wyśpią i jaką postawę przyjmą, taką ujrzą przyszłość. Dla tych wszystkich pozdrowienia. Mamy sporo do zrobienia, by świat pozmieniać. Przeszłość jest tatuażem, nikt jej nie zmaże. Ważne, że potrafimy żyć tu razem.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego. To tworzy twój światopogląd.
To musi wyjść, musi.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek, to musi wejść w krwiobieg. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek, to musi wejść w krwiobieg.
Place in my soul where lonely don't fade away. Place in my soul where lonely don't fade away.
Uh. Szósta rano, absolutna ciemność budzi mnie. Moja mała nieśmiertelność, słodki sen zakłóca słodki hałas. Tatuś, już wstałam, już się wyspałam. Super mała, ale może jeszcze trochę pośpi. Po wczorajszym treningu bolą mnie wszystkie kości. Albo obudź mamę, śpi tu w pobliżu Sandra przez sen mówi dzisiaj ty masz dyżur, dzisiaj ja? O fuck, o fuck. Co mówiłeś, tatusiu? O tak, o tak. Cieszę się, że idziemy z psem na spacerek. Ubieramy się, uderzamy razem w teren. Wiesz, Zuza, że rano wstawać nie umiem, ale wiesz, gdy patrzę na ciebie, czuję dumę. I choćbyś przeskrobała to i owo słowo, cały czas będę tuż za tobą. Osłaniam cię, jestem tuż za tobą. Idź sama do przodu, jestem tuż za tobą. Byłem w tych chwilach, które już za tobą i będę na zawsze. Osłaniam cię, jestem tuż za tobą. Idź sama do przodu, jestem tuż za tobą. Byłem w tych chwilach, które już za tobą i będę na zawsze. Będę na zawsze. Patrzysz na świat tak pogodnie, znów pobrudziłaś spodnie. Spadł ci smoczek, podnieś. Dawno powinnaś pożegnać się ze smoczkiem, ale wiesz, jesteś moim oczkiem w głowie, więc jak być twardy wobec płaczu dziecka? Tak nas może zmiękczyć jedna łezka. Rozpacz w sekundę zmienia się w radość. Rzuca